Niektórzy robią różne farmy w Minecrafcie, ale ja postanowiłem zrobić farmę gówna. Ale by osiągnąć swój cel, potrzebuję do tego bardzo dużo bloków gówna. Ale pewnie teraz zapytacie, w jaki sposób chcę pozyskać bloki gówna. A więc żeby było prościej, to rozpiszmy sobie plan, czego potrzebuję do farmy gówna. A więc pierwszą rzeczą będzie wykopanie rudy gówna. Teraz sobie pomyślicie, co on w ogóle gada, przecież nie ma czegoś takiego. Ale to właśnie wy się mylicie. No jak nie ma, jak jest. Tak więc zabrałem się do tej bardzo ciężkiej pracy, aby moja farma była po prostu piękna. A po robocie mogłem się cieszyć, jak wiele gówna zebrałem. Pamiętajcie, ciężką pracą można osiągnąć naprawdę wiele. Ale chwila, przecież tyle bloków gówna nie wystarczy mi do zbudowania farmy. A więc z pomocą nadchodzi druga część planu, a mianowicie upolowanie brązowych owiec. Od razu wiedziałem, że nie będzie to proste wyzwanie, dlatego że dotychczas w życiu upolowałem tylko dwa ślimaki. Z daleka przez lornetkę zauważyłem piękne brązowe owce. Nie miałem na co czekać. Od razu ruszyłem w pościg, żeby dopaść owce. Nie było łatwo, ale po skończonej pracy mogłem sobie pozwolić na domek z gówna. Oraz mogę się teraz chwalić znajomym, że jako pierwszy na świecie zrobiłem farmę gówna. Oczywiście w środku też nie mogło zabraknąć. Jestem niemal przekonany, że każdy z was chciałby zamieszkać w moim pięknym domku z gówna. Na koniec dnia glebłem się na moje gówniane łóżko i poszedłem spać. I tak sobie spokojnie spałem, ale nie wiedziałem o jednym, czyli o problemach, które mogą mnie spotkać za nielegalną farmę gówna.
Ha, widzę, że ktoś tu myśli, że jest fajny. Coś mi tu śmierdzi. I to wcale nie jest te gówno. Wstawaj, śmierdzielu, zostajesz zatrzymany.
Ale ja nic nie zrobiłem.
Zgodnie z artykułem 969 prowadzisz tu nielegalny handel gównem.
Ale ja nim nie handluję, to jest tylko farma.
Proszę o usunięcie farmy, w innym razie może pan trafić do pierdla.
Odwal się od mojej farmy gówna!
Teraz przesadziłeś, gnojku, już nie żyjesz.
Au! Ała! Niestety jedyne, co pozostało po głównym bohaterze tej opowieści, to jego własne gówno.